Cześć wszystkim, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj omawiamy sobie postacie do banowania na patch jedenaście kropka dziesięć. Ostatnio coś takiego robiliśmy na jedenaście kropka osiem. No i jak widzicie, te dwie listy, no różnią się znacznie, tak? Mieliśmy duże zmiany, jeżeli chodzi o dżunglę, duże zmiany ze strony Riotu w patch notesach i też M S I odegrało swoją rolę w, w, w takich e, różnych e, zmianach mety, tak więc dzisiaj omówimy sobie, jakie postacie dalej warto banować, jakie postacie może niekoniecznie, gdzie uwalnia nam się miejsce, co można w zamian za te e, puste miejsca teraz e, banować i generalnie pomówimy sobie troszeczkę o mecie Ligi Legend. Jeżeli jesteś e, nowy na moim kanale i właśnie interesuje cię meta w Lidze Legend, chcesz z nią być na bieżąco, zapraszam cię do zostawienia subskrypcji. Co tydzień pojawia się przynajmniej jeden film omawiający aktualną metę w Lidze Legend. Do tego mamy sporo różnego dziwnego innego kontentu, głównie na live streamach. A jeżeli film wam się spodoba, łapka w górę oczywiście będzie mile widziana, aby pomóc mi z algorytmem YouTube'a. Nie przedłużając bardziej, zapraszam was do oglądania.
Whenever it's gone, let the shadows take hold.
No i cóż, drodzy widzowie, na pierwszym miejscu mamy Morganę, która jest oczywiście w tym momencie bardzo mocno w mecie zakorzeniona, zarówno na dżungli, jak i suporcie. Tak na dobrą sprawę jest to postać flexująca się aż na cztery role. Jak się ktoś uprze, można grać ją na bocie, na suporcie, na dżungli oczywiście, na midzie, no i nawet na toplane, jak ktoś się naprawdę bardzo mocno zaprze, to da radę. Postać warta banowania głównie właśnie ze względu na tego, um, możliwość tego flex picka, ponieważ jeżeli widzimy ją w drużynie przeciwnej wybraną, do końca nie będziemy wiedzieli, na jaką rolę pójdzie, dopóki nie zobaczymy reszty bohaterów, którzy nam troszeczkę może rozjaśnią tą kwestię. Więc e, pod tym samym względem jest warta banowania. Jeżeli gracie inicjatorami na suporcie, też postać koniecznie do odstrzału, ponieważ gniecie ich totalnie. E, w dżungli jest kolejnym fajnym A P supportem, który zwiększa tą pulę właśnie bohaterów możliwych do grania na tej roli pod względem magicznych obrażeń. Mamy tę tą pulę bardzo mocno już w tym momencie rozwiniętą, bo mamy właśnie Morganę, Dianę, e, Rumbla, mamy Eliskę, Ewelinkę, mamy jeszcze Karthusa, Fiddlesticka. Naprawdę ten champion pool A P bohaterów zwiększył się przez ostatnie tygodnie naprawdę, naprawdę znacznie, co jest oczywiście na plus, bo cierpieliśmy przez ostatnie miesiące właściwie na Hecarima i Udyra. I to, to było wszystko, jeżeli chodzi o metę w dżungli, więc fajnie, że wreszcie od tego odeszliśmy. Generalnie podsumowując krótko, Morgana warta dalej według mnie jest banowania ze względu na flex rolę oraz jeżeli gracie stricte inicjatorami, Morgana też jest do odstrzału. Lulu. Lulu, która w jedenaście kropka dziewięć zyskała bardzo duże buffy w postaci krótszego cooldownu na swoje W, czyli polimorfa oraz przyspieszenie, i to przyspieszenie zostało też zbufowane w postaci większego attack speeda. Cóż, Lulu jest kompletnym stomperem asasynów, to się nie zmienia, jeżeli gracie asasynami, Lulu jest do odstrzału. Dodatkowo zwiększa je, Lulu zwiększa możliwości każdego marksmana w grze praktycznie, dlatego też bardzo fajnie się kombuje do każdego team compu.
Jeżeli nie chcecie się użerać z gościem, który już zabijacie A D carry i nagle zyskuje dużo życia, shielda większy, a, a wy się zamieniacie w wiewiórkę, no to chyba Lulu jest warta do odstrzału, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o flex role, już nie jest aż tak mocno jak na Morganie, ale też są jakieś możliwości w postaci midlane'owej Lulu czy toplane'owej Lulu. Generalnie Lulu support to jest w tym momencie jeden z topowych supportów, który nie potrzebował buffa, a zyskał, warta do odstrzału, podsumowując raz jeszcze. Diana. I to jest pick, którego ja nie rozumiem. Wziął się znikąd wraz z tymi zmianami do dżungli, jakie Riot wprowadził jakiś czas temu właśnie w kierunku Morgany, Zeda czy, czy na przykład Dariusza. Diana też zyskała te, te buffy do dżungli w postaci zwiększonych obrażeń oraz attack speeda w, w stosunku do, do swoich jungle minionów. Monsterów oczywiście mam na, na myśli. Ale dlaczego dokładnie jest w top trzy postaci do banowania na diamencie? Nie jestem w stanie wam kompletnie tego wyjaśnić, więc jeżeli wy jesteście świadomi, dlaczego tak jest, to koniecznie mi w komentarzach napiszcie, bo jestem bardzo ciekaw, dlaczego Diana jest tak mocno nienawidzona przez graczy. Jest rzeczywiście bardzo silnym bohaterem, silną bohaterką, która się wbija, jest bardzo jednowymiarowa jednakowoż, tak? Ponieważ właśnie wbija się, przyciąga wszystkich, albo zabija, albo sama ginie, więc pod tym względem nie do końca rozumiem jej niesamowitą popularność, która naprawdę właściwie z tygodnia na tydzień się pojawiła. Tak więc jeżeli macie jakieś wyjaśnienie odnośnie wysokiego ban rate'u Diany, to ja czekam na te wyjaśnienie w komentarzach. Z to jest raczej stricte dalej kontrpick, nie jest jakiś turbo silny, jasne, Zedem, dobry Z zaora właściwie wszystko, natomiast ile widzieliście dobrych Zedów w swoim życiu? Prawdopodobnie e, pięciu i to wszystko było w proplayu albo na YouTubie. Raczej w solo kolejce nie spotyka się dobrych Zedów, ale e, czy od razu by go banować? No raczej niekoniecznie. Wydaje mi się, że jest to pusty ban. Chyba że gracie Kassadinem, którego popularność, jak widzicie, znacznie spadła. O ile popularność sama pod względem pikowania, wybierania nie spadła jakoś mocno, o tyle w stosunku do wcześniejszego patcha, i to będziecie widzieli tutaj, no to ta popularność pod względem banowania Kassadina spadła prawie o siedem procent, co jest dosyć dużym spadkiem. Zdaje się, że po prostu ludzie zaczynają uczyć się grać przeciwko Kassadinowo, Kassadinem oraz e, przeciw Kassadinowi i oraz e, pikują po prostu kontrpiki na Kassadina, typu właśnie Z, typu właśnie Talon, Pantheon czy inne A D postacie, więc pod tym względem e, myślę, że Z jest wartym e, banem, jeżeli gracie właśnie tym Kassadinem. Poza tym niespecjalnie bym się jakoś mocno przejmował tym, tą postacią. Rumble i to jest kolejny skutek uboczny M S I. E, Rumble w dżungli jest bardzo silny. Dlaczego jest bardzo silny? Ze względu na to, jak wysokie obrażenia bazowe posiada bez właściwie jakiejkolwiek inwestycji w przedmioty, a te przedmioty oczywiście zwiększają te, te, te obrażenia niebotycznie, niebotycznie mocniej. Natomiast bez przedmiotów Rumble też zadaje tych obrażeń bardzo dużą e, ilość, e, Bazowe obrażenia wysokie są zarówno jeżeli chodzi o single target, co pomaga w czyszczeniu większych kampów dzięki swojemu pasywowi z przegrzewaniem się, czy to harpunami, oraz bardzo wysokie obrażenia też obszarowe z kolei ze swojego Q, tak więc Rumble ma to wszystko i dodatkowo na to ma, mamy jeszcze taki, taką, taką miękką inicjację w postaci naszej Erki, która ma gigantyczny zasięg, zadaje masę obrażeń i spowalnia. Jeżeli trafimy to w niemobil, niemobilnego carry, no to jeżeli nie ma flesza, chłop po prostu traci pół życia albo wręcz umiera. Pod tym względem Rumble jest bardzo fajny i dodatkowo kombi się też genialnie z itemami. Głównie tu patrzymy albo na build pod Night Harvestera, który jest oczywiście spoko, albo pod Rocket Belta, który jest jeszcze mocniejszy, jeżeli mają, drużyna przeciwna ma dużo squishy bohaterów, ze względu na to, że praktycznie zadajemy w buildzie pod full penetrację, zadajemy praktycznie true damage, więc Rumble, Rumble naprawdę na plus i warty banowania, ponieważ też jest to swojego rodzaju miękki flex pick, możemy go wziąć na topa, na mida, właśnie tudzież na dżunglę. Dariusz. No cóż, Dariusz w dżungli, no poza jakimiś dwoma chłopami, które próbują robić Drake'a na levelu drugim, potem ktoś to został, zostawił tam warda, przychodzi i bierze sobie First Blooda na tym Dariuszu, no to raczej Dariusz w dżungli nie ma dużego sensu. Wydaje mi się, że to jest dalej stricte top laner. Jeżeli gramy tankami, rzeczywiście to Darek jest warty do odstrzału, poza tym no chyba średnio. Dawno nie widziałem Dariusza, który by jakoś zaorał bardzo mocno. Rzeczywiście jest to pick do grania przeciwko bardzo straszny, ale jeżeli nie gramy właśnie tankiem, jeżeli gramy postacią, która zadaje jakieś sensowne obrażenia, to jesteśmy w stanie ograć Dariusza po prostu będąc blisko niego. E, czy warty to jest banowania chłop? Wydaje mi się, że nie, o ile nie gramy tankami na e, toplane. E, Thresh. I tutaj też wydaje mi się uwalnia nam miejsce, ze względu na to, że Thresh nie jest warty jakoś tak mocno banowania. E, jasne, jest to jeden z top trzy supportów w tym momencie prawdopodobnie. I mimo nerfów w jedenaście kropka dziesięć dalej będzie bardzo mocny, ponieważ teraz Riot zabiera mu trzydzieści H P, jeżeli dobrze pamiętam, bazowego życia. To nie jest jakoś dużo, jasne, te, te, Thresh nie jest jakiś turbo tanki, trzeba to pamiętać i mieć to w głowie. W momencie, w którym e, gramy przeciwko teraz postaciom, które mogą nas poke'ować, będziemy dużo słabsi i w momencie, w którym gramy przeciwko postaciom, które inicjują, też będziemy znacznie słabsi, natomiast dobry Thresh będzie w stanie grać na te e, matchupy tak czy inaczej całkiem przyzwoicie. E, Czy warto go banować? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że są naprawdę postacie znacznie, znacznie e, bardziej straszne do grania przeciwko. Patrzę tu właśnie na Morganę czy Lulu. Thresh raczej odchodzi nam do lamusa, jeżeli mówimy o banowaniu, ponieważ dalej zostaje bardzo silnym bohaterem, wartym pikowania i z bardzo wysokim e, skill ceilingiem.
Samira. To jest kolejna rzecz, jak w przypadku Dia- Diany, moi drodzy widzowie. Jeżeli jesteście w stanie mi wyjaśnić, dlaczego nagle ludzie zaczynali banować Samirę, to proszę napiszcie mi w komentarzach, ponieważ ja kompletnie tego nie rozumiem. Samira jest tragicznym bohaterem, który dla mnie personalnie jest totalnie na poziomie Kalisty. Jeżeli gracie duo ze, z supportem, super sprawa. Rzeczywiście jesteście w stanie tą przewagę Samiry we wczesnej fazie gry wypracować i potem wykorzystać, ale w solo kolejkowym environmencie, environmencie, gdzie gracie samodzielnie, raczej tak średnio, dostaniecie jakiegoś enchanterowego supporta i co zrobicie tą Samirą. Dodatkowo Samira słynie ze swojego ulta, którego możecie po prostu wyłączyć, klikając jakiegokolwiek stuna na nią podczas trwania tej umiejętności. No nie, nie wydaje mi się, żeby to była warta postać banowania, ale to jest już czysto moje odczucie, więc dajcie znać w, kom- w komentarzach, czy coś się zadziało, czy ja coś ominąłem i dlaczego Samira jest nagle taka mocna. Kassadin, dalej warty pick banowania, jeżeli nie jesteście w stanie, nie jesteście, nie czujecie się komfortowo w zamykaniu gier przed szesnastym poziomem, ponieważ no Kassadin wtedy całkowicie odpływa, prawda? Late game'owa bestia, tutaj dużo chyba nie muszę się rozwodzić, rozwodziłem się nad nim wielokrotnie już we wcześniejszych moich materiałach, nic się w tej kwestii nie zmienia, dalej jest to warty banowania, warto, wa, warta banowania postać, jeżeli nie macie już innych po prostu wyborów yy, możliwych, jeżeli wasza drużyna po prostu wybanowała innych bohaterów yy, wartych yy, właśnie tego yy, spota. Ostatnia jest Gwen w top dziesięć i Gwen wydaje mi się jest w podobnym miejscu jak Kassadin teraz, prawda? Ponieważ early game, no Gwen nie ma jakiegoś turbo mocnego, ale late game ta postać ma kosmiczny, mam wrażenie, ponieważ zadaje masę obrażeń, jest turbo przeżywalna, leczy się masę. Ciężko znaleźć słaby punkt tej postaci w late game'ie. Early game jak najbardziej ma słaby i tak powinno być w tego typu postaciach, więc wydaje mi się, że w tym momencie jest w bardzo dobrym miejscu, czy bym ją banował tak samo jak z Kassadinem, Dinem, jak, tak samo jak z Kassadinem, jeżeli nie mamy lepszych wyborów, to jasne, Gwen można odstrzelić, a poza tym chyba niekoniecznie. E, warto zwrócić uwagę na jedenasty pik, którego normalnie nie, nie mówię, a tutaj wydaje mi się, że warto zwrócić uwagę, bo właśnie na miejsce tych kilku postaci, które moim zdaniem już nie, nie warto banować, Wladimir wchodzi. Wladimir, który dostał buffa od Riotu i potem patch później ten buff został właściwie zre- zrewertowany do wcześniejszych ustawień. Ale to wystarczyło, aby ludzie zauważyli, że ta postać w sumie to istnieje w grze komputerowej zwaną Ligą Legend i warto nią grać i w sumie po jedenastym poziomie Wladimir jest kompletnym kozakiem, ponieważ ma krótkie cooldowny na tym swoim Q, zadaje kosmiczne obrażenia, leczy się masę.
I właściwie jak zaczyna swój ten etap wbijania się, tak, czyli R Q-je, odpala ghosty, czy co to tam odpala i no napieprza te obrażenia, to w sumie niespecjalnie jest jak go powstrzymać, bo zawsze ma tą plamę i często zonie. Więc pod tym względem Vladimir, wydaje mi się, wchodzi bardzo mocno do mety i za niedługo będziemy go widzieli mniej więcej na poziomie Rumbla, jeżeli chodzi o banowanie, jeżeli nie wyżej. Tak samo, jak mówię, wydaje mi się, że po prostu Riot przypomina ludziom, że te postacie istnieją i tak właśnie Rumble powoli wypłynął, Diana powoli wypłynęła, e, tak samo właśnie Vladimir wypływa na powierzchnię. Wydaje mi się, że Kennen właśnie te, tego samego typu e, do, zostaje po, w ten sam sposób zostaje potraktowany w jedenaście kropka dziesięć, więc zobaczymy, czy na następny patch będziemy mieli bardzo duże zmiany w, tych, w tej liście do banowania. Moi drodzy, to jest podsumowanie, co moim zdaniem warto banować na jedenaście kropka dziesięć. Czekam na wasze komentarze dotyczące Diany i Samiry, ponieważ właśnie no totalnie ich nie rozumiem. Jeżeli film wam się spodobał, standardowa łapka w górę jest mile widziana. Z mojej strony to wszystko, dzięki za wasz czas i do zobaczenia w kolejnym materiale lub live już wkrótce. Cześć!